Projektowanie współbieżne. Ostatni temat tego, tej prezentacji związanej z Autodesk Construction Cloud dla projektantów. Projektowanie współbieżne jest też jedynym, jedynym narzędziem wyróżniającym moduł najwyższy z modułów dla projektantów, ten tutaj czerwony, który zawiera również elementy żółte i elementy zielone. Oczywiście jak się nazywają te elementy i te, te moduły, jak się nazywają, to opowiem za chwilę. Natomiast co to znaczy projektowanie współbieżne? Projektowanie współbieżne to jest możliwość pracy zespołowej na Revicie w środowisku zupełnie rozproszonym, czyli mamy jeden model Revitowy, który jest robiony przez zespół projektantów, nie wiem, piętnastu rozsianych po różnych lokalizacjach, czy to w jednym mieście, czy to w jednym, w wielu miastach, gdziekolwiek. Tak? Tutaj jakby wykorzystujemy chmurę do tego, żeby zespół projektantów współtworzył jeden model revitowy. Tutaj jest też taki zaznaczony gwiazdką taki komentarz, że ten dotychczas wykorzystywany model pracy zespołowej, tak zwany Revit Worksharing, który funkcjonuje w sieci lokalnej, czyli nie w, w chmurze, czyli w takim, i te, ta, to narzędzie jest w Revicie od, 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 odkąd Revit powstał. Ten, ten sposób jest, czyli ten, ten, ten plik, który powstaje w wyniku pracy zespołowej um, projektantów, tak, w sieci lokalnej, zwykle to jest właśnie grupa ludzi, którzy siedzą w sieci w jednym biurze i współ, współtworzą, czy w, jed, w jednej lokalizacji, tak, w jednym biurze, czy w jednym, w jednym mieszkaniu, nie wiem, e, współtworzą model e, revitowy. Ale ten stary sposób, tak, czyli ten, ten powiedzmy niechmurowy, jest niekompatybilny z Autodesk Construction Cloud jako całość. Czyli ta informacja jest o tyle istotna, że jeżeli chcemy wykorzystać wszystkie te zaawansowane narzędzia, które tutaj żeśmy, które, które tutaj o, o, Państwu pokazałem, które tutaj omówiłem, i mimo wszystko tworzenie modelu revitowego w grupie jest tutaj jakby no, podstawą funkcjonowania i ono po prostu musi być, tak? Czyli Revit musi być współtworzony przez w zespole, tak? Czyli jeden, jeden plik, jeden plik revitowy współtworzony przez, nie wiem, sześciu, siedmiu projektantów, to tutaj jest niezbędna, oczywiście niezbędny ten moduł najwyższy, czyli ten czerwony. I, bo inaczej po prostu e, ten stary schemat, stary, no ten obowiązujący dalej do Revita jest dostarczany, dołączany, tylko że który wymaga tylko i wyłącznie sieci lokalnej, nie chmury, to ten stary schemat, stary sposób pracy zespołowej na jednym modelu Revitowym jest niekompatybilny po prostu z A C C. Tego modelu się nie da, e, takiego podzielonego na worksety tak zwane, czy już z podzielonymi jakby z obszarami, e, które, za które odpowiadają kolejne osoby, tego się nie da jakby pożenić z Autodesk Construction Cloud.